Można powiedzieć, że słowo ciałem się stało i za moimi plecami widać, pracuje ciężka maszyna. No nawet się jako mieszkańcy pewnie nie spodziewaliśmy i nie mieliśmy wyobrażenia, jak te wały będą remontowane, nasze odrzańskie wały, które są dla nas bezcenne, bo chronią nasze dobytki, nasze zdrowie, życie. O czym mogliśmy się przekonać przy okazji zagrożeń, przy okazji w ogóle powodzi tysiąclecia, kiedy te wały uratowały to wszystko, co posiadamy. No i dzisiaj jest sytuacja taka, że te wały doczekały się remontu z prawdziwego zdarzenia. Za moimi plecami chodzi ciężka maszyna, bardzo ciekawa, która doszczelnia to, co wszystko jest przed wałem i pozwoli na to, aby woda nie filtrowała przez wał i przed wałem, pod wałem. Technologia bardzo ciekawa. Będziemy śledzić to wszystko, no bo jest to dla nas ważne wydarzenie. Ważne dlatego, że po pierwsze zmieni się to otoczenie, po drugie zwiększy się nasze bezpieczeństwo, no i po trzecie te wały wymagały generalnego remontu i o tym wiedzieliśmy już od dawna. Tu widzę, co beton się leje, tak?
To nie jest beton, to jest zawiesina mieszanka na bazie solidu Vectisu S. To jest mieszanka z okobetu siekierki. To jest mieszanina cementu, bentonitu i popiołów.
I co to daje tutaj takie wzdłuż wału?
To jest i tłoczone jest do maszyny i maszyna działa wraz z siekierą na istniejącą strukturę gruntu i wykonuje pionową przesłonę przeciwfiltracyjną o szerokości około 37-40 cm na 4 metry głęboko. Jest to mieszanina właśnie tej zawiesiny uszczelniającej z gruntem, powstaje taki cementogrunt. Mają za zadanie wydłużyć drogę filtracji. Na wał idzie jeszcze bentomata, czyli uszczelnienie korpusu.
Od strony Odry.
Tak, od strony Odry, zakotwiona od strony Odry w przesłonie, ze względu na uszczelnienie korpusu. Przesłona ma za zadanie uszczelnić podłoże, czyli całą podstawę wału, a bentomata ma uszczelnić korpus. Na to idzie około 80 cm gruntu. Pod budowę wału. Poszerzenie, wyłagodzenie skarpy do 1 do 3, czyli będzie łagodna. Na to potem jeszcze idzie jakieś 15-20 cm humusu obsiane trawą. Na wale ma być ścieżka rowerowa lub Droga obsługowa. W zależności od tego, czy jest dostęp, jest droga pod wałem, jeżeli jest, to
A czym się będzie różniła ścieżka rowerowa od drogi?
droga obsługowa będzie miała tam większą szerokość. Ścieżka rowerowa, jak dobrze kojarzę, to ma 2 metry szerokości, a droga obsługowa chyba 3,5 na wale.
Mhm. A wy, proszę powiedzieć, jaki termin tutaj jest zakończenia tych prac przewidywany?
Koniec przyszłego roku, ale Budimex chce to zrobić jeszcze w tym roku, zamknąć ten odcinek.
No właśnie, bo tu mieszkańcy mówili, że długo maszyny pracują, to znaczy, że tempo dobre.
Tempo jest duże, tak, tempo jest wysokie, no to pracujemy długo. No wczoraj długo pracowali, bo aż do pierwszej w nocy.